Święta Bożego Narodzenia minęły w Grudziądzu wyjątkowo spokojnie i to zarówno dla policjantów, jak i strażaków.
Na szczęście to były święta bezpieczne dla mieszkańców Grudziądza, bardzo pracowite dla policjantów, bo jak zwykle w tym czasie więcej policjantów pracuje na drogach, bo jak najbardziej zależy nam, żeby mieszkańcy przede wszystkim bezpiecznie, spokojnie wrócili do domów.
Policjanci mieli pełne ręce roboty, bowiem już tradycyjnie nie brakowało interwencji podczas spotkań rodzinnych i towarzyskich, gdzie nadmierne spożycie alkoholu doprowadziło do awantury.
Policjanci wyjeżdżali, interweniowali przeszło pięćdziesiąt razy ostatniej doby, poprzedniej podobna była ilość. To były właśnie interwencje też między innymi domowe, gdzie musieli się wykazać y, odpowiednim taktem, bo przecież to są święta, odpowiednim podejściem, zrozumieniem męża, żony, a jednocześnie no, dużą, dużą cierpliwością, ponieważ zdarzały się przypadki, że oboje małżonkowie byli pijani, byli agresywni i policjant musiał ich spokojnie albo pouczyć, albo wytłumaczyć sytuację, albo ukarać mandatem.
Zdecydowanie spokojniej było na drogach, choć tam też nie brakowało policyjnych interwencji.
Na szczęście tylko jedna osoba została zatrzymana, która jechała, kierowała samochodem będąc po pijanemu. dwudziestojednoletnia dziewczyna, mieszkanka zresztą naszego miasta, jechała ulicą Chełmińską w pierwszą świąteczną noc, no i niestety spowodowała kolizję drogową, uderzyła w słup, odniosła drobne obrażenia, na szczęście tylko drobne, a w organizmie alkomat wykazał, że miała prawie dwa promile alkoholu, więc to już pozostawiam bez komentarza. Nie było żadnego wypadku, było kilka kolizji drogowych.
Dla większości z nas urlop świąteczny wciąż trwa. Największej fali powrotów mundurowi spodziewają się w trakcie najbliższego weekendu i po nowym roku. Oby te optymistyczne statystyki się nie zmieniły.